Tu jest Polska! Polska! Tu jest Polska! Nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera! Chłopak, dziewczyna! To jest normalna rodzina! Chłopak, dziewczyna!
W Gliwicach odbyła się pierwsza homoparada. Jak wszystkie one okazała się totalną, frekwencyjną porażką. Nie pomogli nawet homocelebryci w postaci powtarzającej prokremlowską propagandę Senyszyn, czy wytatuowanego w szlaczki z przedszkola homofircyka, który niedawno wyskoczył z kapelusza jako nowiutki oficjalny narybek środowiska L G B T. Sami gliwiczanie pokazali głośno i wyraźnie, co myślą o infekowaniu ich miasta zboczeniami i chorobami psychicznymi.
Tu jest Polska! Nie Bruksela! Tu się zboczeń nie popiera!
Fundacja Życie i Rodzina zmusiła garstkę uczestników spędu do skonfrontowania homourojeń z prawdą. Bardzo im się to nie podobało. Gdy homomarsz rusza, ludzie krzyczą za nimi.
W ten sposób wymuszają poparcie dla swoich chorych idei.
Nikt w tym zepsutym gronie nie chce wiedzieć i pamiętać o małym Ignasiu, którego matka z tego właśnie środowiska wraz z inną dewiantką zgotowała piekło na ziemi. My nie damy im zapomnieć.